Siemaneczko, z tej strony Halku, witam was w nowej serii na tym kanale, czyli Spróbuj się nie zaśmiać. Dzisiejszą karą będzie kwasek cytrynowy, z tego prawdopodobnie będzie 10, ale jeszcze nagram siódmą część, tak samo podmianę platformy na Skywarsach. Bo... No więc zaczynajmy.
Nie widać mnie.
Kwasek jest.
Widać! Nie widać mnie? Widać! I nie widać mnie. Widać! Co ty robisz? Gram w nie widać mnie widać. Grasz ze mną?
Dlaczego nie mam takiego powodzenia u kobiet? No, przecież jestem miły, potrafię się zatroszczyć. Zupełnie tego nie rozumiem.
Adam! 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 Adaś! Adam! Adam! Adam!
Patrz na ten jej kościsty tyłek.
No, właśnie patrzę.
Gdzie ty się tam patrzysz?
Stary, nie wiem, czy my możemy tak tutaj.
Spoko, przecież nikt nie idzie.
Co to było?
To tylko mój zamek.
Wow, a skąd oni się wzięli? Wiesz, że nie mogę tak przy publiczności.
Adam! Adam! Adaś! Adam! Adam! Kaczyński! Tusk! Kaczyński! Tusk! Kaczyński! Tusk! Kaczyński!
<laughs> Dobra, zaśmiałem się, więc mamy pierwszy raz kwasek cytrynowy, bierzemy.
Tusk! Mamo!
Oczywiście małe łyżeczki, bo już próbowałem przed odcinkiem tego, było kwaśne takie. Nie taką malutką, bo to za mało. Mogę tego wyciągnąć więcej. O. A, no dużo trochę. Dobra. Tyle mamy. Więc jedziemy. Ale kwaśne. O, nigdy więcej już. O!
Cicho! Mam na rano do roboty.
Siemanko, Stefan.
Witaj, Mieciu.
Słuchaj tego. Węż mówi do węża. Czy my jesteśmy jadowite? Śmiertelnie, a co? Bo właśnie ugryzłem się w język.
Wąż w język? Ty jak już coś opowiesz?
Adam! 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 Adaś! Adam! Adam! Adam!
Proszę szeroko otworzyć.
Aha.
Wybiera się pan gdzieś w te wakacje? Tak, tak. Proszę nie mówić, gdy trzymam ręce w pańskich ustach. Ja się z żoną wybieram za granicę, jedziemy do zoo, do Frankfurtu. Ona ma tam rodzinę. Ma pan dzieci? Proszę nie mówić, bo nie mogę pracować. Coś tam z tyłu chyba jest nie tak. Czy pan je głównie banany? Czwarty raz panu nie powtórzę. Proszę nie mówić, gdy operuję w pańskich ustach. Dobra, no to muszę tego spróbować. No, nie takie złe. Teraz muszę powąchać pański oddech. O, to było mocne. Muszę się położyć na chwilę. O Boże.
Adam! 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 Adaś! Adam! Adam! Adam!
Drodzy Państwo, w dniu dzisiejszym nasze zoo zamykamy za 15 minut.
Co? Co? Przecież ja nic nie pozałatwiałem dzisiaj w ogóle, no.
Jednocześnie informujemy, że jutro małpiarnia będzie nieczynna z powodu kwarantanny.
Co? Andrzej jest chory?
Stary, wypiłem 12 kaw, już teraz nawet nie mogę mrugnąć. W dodatku słyszę, jak bije mi serce. Włodek też wypił 12 kaw, a poszedł spać 3 godziny temu, a ja dalej nie mogę.
A nie, to nie Adam. To Witek. Witek! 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 Witek!
Miesiącach to jest sprawa warta całego zachodu, czyli ty naprawdę ją kochasz.
Przełożyć.
Chwileczkę 5 zł, więc ci do ochrony.
Gdzie trafia pedigree, które właśnie zjadł Bruno? Najpierw do brzuszka, tam wszystko łatwo się trawi, a potem odżywia Bruna oczy, zęby i futerko. Zdrową kubkę.
Pedigree. Dobre trawienie, lepsze
No i to by było na tyle. Myślę, że Wam się podobał ten króciutki odcinek, więc lajkujcie, subskrybujcie. Jeszcze na koniec wezmę łyżeczkę tego. A, to jest kwaśne. Ostatnią łyżeczkę już biorę tego. Tyle.
Więc trzymajcie się i do zobaczenia do następnych odcinków. Cześć!